Witam serdecznie, moi drodzy. Sprawdzam w tym momencie promieniowanie, czy czasem nie oszukują nas w telewizji, ale nie oszukują. Wszystko jest w porządku na szczęście. Poziom w normie jak najbardziej. Cóż, nakręciłem jakiś czas temu materiał, jak zrobić płyn Lugola, więc czuję się w pewnym sensie zobligowany do tego, żeby nagrać właśnie ten materiał i kilka zdań, moi drodzy, dzisiaj na temat właśnie płynu Lugola. Jakie jest moje zdanie na ten temat, temat tego, co się wokół tego teraz w tym momencie dzieje. Ponieważ przyznam, że jestem zaskoczony, bo tak jak się skupiłem na cenach paliw, które w ciągu tygodnia podskoczyły w moim przypadku o złotówkę na jednym litrze, czyli od razu powiem pięćdziesiąt złotych na jednym tankowaniu. Jestem w plecy. Wszyscy jesteśmy. Tak, w ogóle nie zwróciłem uwagi na to, dopiero informacja dotarła do mnie wczoraj, że płyn Lugola zniknął z aptek i faktycznie sprawdziłem, w żadnej aptece w Polsce płyn Lugola dostać nie można, a jeżeli można dostać gdzieś, to ceny są gigantycznie wysokie. Dlatego mnie naszło, na szczęście też przyznam, że mamy troszeczkę zapasu, żeby zrobić sobie taki płyn Lugola, więc będę go robił. I teraz mam takie mieszane uczucia, bo jeżeli w całej Polsce jest nagonka, z jednej strony słyszymy, żeby nie panikować, nie stosować broń Boże, też uważam, że z płynem Lugola trzeba ostrożnie. Z drugiej strony no tego płynu nie ma, po prostu ludzie panikują. I teraz pytanie, czy to jest uzasadnione? No w pewnym sensie tak. Kilkanaście dni temu, mimo że było bardzo niebezpiecznie na wschodzie, ludzie jednak wierzyli, że wszystko będzie dobrze. No i teraz widzimy, co się dzieje. Wiemy też, że jak politycy mówią tak, to tak naprawdę można by to odwrócić czasami albo często o sto osiemdziesiąt stopni, że jest zupełnie inaczej. No ale cóż, moi drodzy, powiem tak, jeżeli ktoś sobie chce zrobić płyn Lugola, to zauważyłem, że sprawdziłem, że odczynniki nie są, nie podskoczyły drastycznie, tak jak sam płyn Lugola, więc sobie można zrobić. Czy polecam, czy nie polecam, wolny kraj, każdy może robić co chce. Natomiast na pewno bym odradzał kupowania takiego płynu od kogoś, kto sobie sam zrobił, bo może go zrobić po prostu źle. A tutaj niebezpieczeństwo jest bardzo duże, jeżeli zaczniemy przyjmować, gdyby doszło do takiej konieczności, jeżeli zaczniemy przyjmować no, w nieodpowiednich proporcjach wykonany taki płyn Lugola, a kto wie, kto z czego tam robi i czy zrobi to dobrze. Więc jeżeli mielibyśmy robić, to najlepiej robić to samemu. Trochę mnie też dziwi, że w aptekach w tym momencie, bo przecież płyn Lugola robi się bardzo szybko, że go nie ma, więc podejrzewam, że jest to celowe, tak sobie teraz myślę, celowe, no bo przecież te dostawy można by uzupełnić, ale pewnie może nie chcą robić paniki, która i tak już jest, i nie chcą tego płynu dostarczać, aczkolwiek może dostarczą niebawem. Mam mieszane uczucia i jestem dobrej myśli. Codziennie sobie sprawdzam też pomiar, ale na spokojnie, bo grunt to spokój. Póki co wszystko jest w porządku i nie miejmy nadziei, ale myślę, że będzie dobrze. W tym kontekście, w tym kontekście, chociaż z drugiej strony, widzicie, to są te mieszane uczucia, pewnie które też niektórzy z was mają. No, no, na wschodzie jest niebezpiecznie. Tam y, tych elektrowni jest dużo. E, oskarżenie nie trudno w pewnym sensie, już raz to przeżyliśmy. Więc, hmm, no cóż, profilaktycznie być może ten płyn Lugola lepiej mieć, ale broń Boże nie stosować go w tym momencie, bo to nie ma największego sensu i nie polecam go stosować też na, że tak powiem, nie wiedząc jak stosować. Ja wam dam pod filmem może link, ostatnio też widziałem taki fajny link z informacjami, jak stosować w momencie, kiedy dochodzi do radioaktywnego skażenia. No bo jod możemy stosować na różne potrzeby, w różnoraki sposób. Oficjalnie oczywiście nie można tego przyjmować doustnie, więc ja też nie mogę wam powiedzieć, róbcie to w ten sposób, ale pokażę wam, jakie są protokoły, jaki jest protokół na wypadek takiej konieczności. Więc w zasadzie w tym materiale, moi drodzy, chciałbym wam powiedzieć, że jeżeli ktoś bardzo się tym przejmuje, co się może wydarzyć, to faktycznie jest taka strona Agencja Atomistyki Państwowa i tam możecie sobie na bieżąco obserwować, jakie jest promieniowanie. Ja sobie również sprawdzam, każdy, kto ma takie urządzenie do pomiaru też azotanów w owocach, czy w warzywach, czy w mięsie, to jeżeli ma ten, tą możliwość, to promieniowanie również można sobie sprawdzać. Jeżeli ktoś powie, że to urządzenie jest do dupy w tej kwestii, nie mogę mu przyznać racji, ponieważ mieliśmy doświadczenie, osoba, która w szpitalu przyjmowała no, chemię po prostu i stanąłem sobie koło takiej osoby z tym urządzeniem, to skala po prostu była gigantyczna. Więc no, w pewnym sensie można powiedzieć, że to urządzenie działa, jest sprawdzone. Więc podsumowując, moi drodzy, po pierwsze, bez paniki. Gdyby miało dojść do czegoś niebezpiecznego, to na pewno będziemy mieli na to dużo czasu, żeby się zabezpieczyć. Pamiętajcie też, jeżeli macie takie zabezpieczenie, to gdyby doszło do konieczności, żeby podzielić się tym z innymi.
No a cóż, na ten moment nie przyjmować tego w żaden sposób. To, co mógłbym wam ewentualnie poradzić, ja stosuję to gdzieś bodajże od dwóch lat mamy w domu. Robimy tak, że buteleczkę z płynem Lugola mamy odkręconą i kładziemy ją w miejscu niedostępnym dla dzieci, dla nikogo w zasadzie, czyli gdzieś na samym wierzchołku szafy, na przykład w miarę przewiewnym miejscu, ale nie mocno przewiewnym. I takie, taka buteleczka, tylko też dobrze ją położyć tak, żeby ona się nie przewróciła przypadkowo na przykład, żeby się nie rozlała, żeby komuś, nie wiem, na twarz, do oka, bo wtedy będzie tragedia. Też na żadne urządzenia, żeby nie, to nie popłynęło, na żadne metale, bo wam wtedy zniszczy to wszystko. Płyn i to sobie wietrzeje przez długie, długie miesiące i w ten sposób ten jod, no, po prostu jest. Oczywiście osoby, które mają problemy z tarczycą, to dobrze wiedzą, że nie powinny się zbytnio jodem bawić, a najlepiej byłoby pójść do lekarza, jeżeli byłby w stanie wam powiedzieć, na wypadek W, co robić. Chociaż mało prawdopodobne, żeby, żeby któryś lekarz to wiedział. Tak czy inaczej są, są na to protokoły i, i o tym trzeba pamiętać, żeby mocno się tego trzymać, ale broń Boże nie przed i w odpowiedni sposób po prostu, bo to jest bardzo, bardzo niebezpieczne, więc przestrzegam przed stosowaniem tego płynu, płynu Lugola bezwiednie, nieświadomie. Tutaj każda kropla jest bardzo ważna, więc osoby, które nie są w stanie sobie, nie byłyby w stanie sobie tego normalnie dawkować, nie powinny w ogóle się za to brać. Więc potrzeba tutaj odpowiedzialności, moi drodzy. Więc to byłoby na tyle. To byłoby na tyle. Jeżeli są jakieś pytania, to oczywiście dajcie znać pod, pod filmem. A jeżeli chodzi o poziom promieniowania, jeżeli komuś zależy, ja będę co jakiś czas, znaczy jeżeli poziom na tym urządzeniu, w moim przypadku mierzę sobie codziennie tutaj, więc gdyby się coś poważnego działo, to oczywiście puszczam materiał z tym związany, natomiast być może tam pod filmem będę za jakiś czas umieszczał dane, ale nie, no nie ma sensu, jeżeli skażenia nie ma, nie będzie, no to nie ma sensu. Więc, moi drodzy, podsumowując, gdyby doszło też do jakiejś sytuacji niebezpiecznej, urządzenie mam codziennie, robię pomiary, więc rzucam materiał na ten temat. Gdyby była taka konieczność, miejmy nadzieję, że nie będzie takiej konieczności. No, ale trzeba dmuchać na zimne, bo sytuacja jest jaka jest. Jeszcze wracając do paliwa, płacąc teraz prawie złotówkę drożej niż kilkanaście, nawet nie kilkanaście, bodajże osiem dziewięć dni temu, Wiele głosów słyszałem, że, żeby nie panikować. No właśnie nie panikować, no i w tym momencie pięćdziesiąt złotych na jednym tankowaniu jestem w plecy. Jesteśmy wszyscy w plecy. Tak to jest nie panikować. Nawet y, szef y, Orlenu y, zapewniał, że wszystko będzie w porządku. Rezerwy są, ale to czy ceny podskoczą. No też mówił, że bardzo nie podskoczą, ale jednak podskoczyły. Y, Jedna wielka ściema i robią nas w bambuko chyba jak mogą. No co, biznes to biznes, moi drodzy. Nawet patrząc na to, jak, jakie są ceny płynu Lugola, że za pięćdziesiąt czy ponad sto złotych za buteleczkę, no to jest zdzierstwo, no ale to jest biznes. A pieniądz rządzi światem, jak to mówią. Także mm, nie ma przeprosin. Dobrze, pomiar jest bardzo niski w tym momencie, jest ok, także moi drodzy, do kolejnego materiału, trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, cześć.